Szykujcie się na wypasioną wycieczkę po Zatoce Grzyw!
Nie mogę się doczekać! Zwiedzę sobie to, zwiedzę tamto, zwiedzę jeszcze...
Totalną ciemność!
Izzy!
Myślałem, że już nie ma jednorożcołapek. Zanotować. Sprawdź pułapki.
Hitch, może byś tak pomógł?
Nie działa przycisk uwalniający!
To jak mamy ją stamtąd wyciągnąć?
Nic mi nie jest.
To jest śmiesznie! Nigdy jeszcze nie byłam pudełkiem.
Chciałem zabrać was wszystkie na zwiedzanie najfajniejszych miejsc. Izzy nie może zwiedzać w pudle.
Podsunąłeś mi pomysł. <gasps> Lewituję już, udało się, jestem lewitującym pudełkiem.
Słuchaj, to niedorzeczne, stamtąd nic nie widzisz.
Ale mogę użyć swojej wyobraźni.
Wycieczka odwołana.
A? Hitch, czekaj, patrz!
Niech już będzie. Zapraszam tędy! Wycieczkę zaczniemy od placu głównego w Zatoce Grzyw. I na koniec plaża. Spodobałoby ci się tutaj, Izzy.
Bardzo mi się podoba. Moje ulubione miejsce w całej Zatoce Grzyw. Patrzymy na parkometr, tak? Uwielbiam je.
Dość już tego! Ona nie może dłużej tam tkwić! Nie ma sposobu, żeby otworzyć tę uroczą pułapkę?
Nie wolno się poddawać. Pomyślmy. Ty i ja, kucyk i pudełko.
Izzy!
Ła, ale to jest mega super!
Nie no, to są chyba jakieś kpiny. Moja cudowna wycieczka nie wypał!
Hej, Hiczusiu, co z tobą?
Chciałem po prostu wam pokazać, że Zatoka Grzyw to świetne miejsce do życia.
Twoja misja się powiodła!
Hmm?
Bawiłyśmy się bosko! Jesteśmy ci wdzięczne!
Tak, zawsze chciałam zobaczyć Kucówr. To takie super sławne muzeum.
A ten park linowy to był sztos! Na pewno się tam wybiorę.
Czyli Zatoka Grzyw wam się spodobała?
Poznałyśmy lepiej miasto.
Co za pytanie!
Na lepszej wycieczce nie byłam, serio.
Widzisz? Gdy coś nie idzie zgodnie z planem, wystarczy tylko... Uważaj.
Myśleć poza pudełkiem!
<laughs> Bardzo zabawne, bo ja jestem w pudełku.
<laughs> Poza pudełkiem! Aha!
Znowu jestem jednorożcem! Mamy za sobą tak wiele przygód. Prawda, pudełeczko? To co będzie z tą wycieczką?
Po lewej stronie zobaczycie...